dziewiętnastego lutego projekt ustawy o numerze dziewięć trzy cztery dziewięć wyszedł z etapu prac w komisji i został przedstawiony na posiedzeniu Izby Niższej filipińskiego parlamentu. Jego sprawozdawca gorąco dziękował za to siedemdziesięciu posłom i posłankom, którzy odważyli się pod nim podpisać. Jest to bowiem najliczniejsza w historii grupa otwarcie udzielająca poparcia inicjatywie, która już kilka razy była w dokładnie tym samym budynku odrzucana. W razie przyjęcia ustawa będzie prawdziwą rewolucją obyczajową dla Filipin, które tym samym, jako ostatnie państwo na świecie, zalegalizują rozwody. Zatrzymajmy się tu na sekundę i przez chwilę skupmy uwagę nieco bliżej domu. W większości artykułów możecie przeczytać, że rozwody są obecnie nielegalne w dwóch krajach. Właśnie na Filipinach i w Watykanie. I część z was może być rozbawiona wymienieniem akurat tego drugiego, no bo czy ksiądz albo zakonnica mogą wziąć rozwód. Tyle tylko, że w rzeczywistości na terenie Watykanu mieszka na stałe kilkaset osób, z czego ponad połowa to nie są duchowni, tylko świeccy. Większość tych drugich to członkowie Gwardii Szwajcarskiej, czyli de facto tamtejszej armii, ale są też zupełni cywile, a jednym i drugim często towarzyszą członkowie ich rodzin, włącznie z dziećmi. Część z tych osób ma właśnie obywatelstwo watykańskie. Swoją drogą, żeby jeszcze bardziej skomplikować sprawę, powinniśmy rozróżnić Stolicę Apostolską od właśnie Watykanu, bo to nie są tożsame organizmy. Na przykład ta pierwsza zawiera z innymi państwami konkordaty, ale już w Światowym Związku Pocztowym jest ten drugi. I to nie jest wykład o prawie międzynarodowym publicznym, więc w największym możliwym skrócie, i to naprawdę jest duży skrót, wyobraźcie sobie, że Stolica Apostolska jest od spraw duchowych, a Watykan od tych bardziej praktycznych. I dlatego obywatelstwo przyznaje właśnie ten drugi. Mówię przyznaję, bo nie można tego obywatelstwa nabyć drogą naturalną. Na terytorium tego państwa nie obowiązuje ani prawo krwi, gdy dokumenty dostajemy ze względu na narodowość naszych rodziców, ani prawo ziemi, gdy decyduje o nich miejsce naszego urodzenia. Watykan ma więc obywatelstwo funkcyjne, przyznawane osobom pełniącym obowiązki na jego terytorium i zamieszkującym w jego obrębie oraz, jak precyzuje ustawa z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, współżyjącym z nimi małżonkom, dzieciom, a czasami nawet rodzeństwu.
W momencie, gdy ta funkcja przestaje być pełniona, traci się też obywatelstwo. W teorii każdy i tak miał w tym czasie to oryginalne sprzed nabycia watykańskiego, ale gdyby w wyniku jakiegoś dziwnego splotu wypadków w międzyczasie jednak jakoś je utracił, no to wcale nie wpadnie w bezpaństwowość. Na mocy traktatów laterańskich z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, dzięki którym w ogóle doszło do formalnego wyodrębnienia Watykanu, taka osoba automatycznie dostaje wówczas obywatelstwo włoskie. Więc, wracając do początku, Sąd biskupi, działając w ramach szeroko rozumianego Kościoła jako instytucji religijnej, zawsze może orzec nieważność małżeństwa, ale w prawodawstwie państwa Watykan rozwód jest faktycznie nielegalny. Tyle tylko, że jeżeli ktoś z tamtejszym obywatelstwem się uprze, to może uzyskać rozwód w innym kraju, którego ma przecież paszport. No, chyba że jest właśnie z Filipin. No więc właśnie, wracając do nich. To nie jest tak, że opowiadam tyle o Kościele tylko jako o ciekawostce. Nielegalność rozwodów na Filipinach jest bezpośrednio związana z tą właśnie instytucją. Czy słyszeliście kiedyś o José Rizalu? To był taki filipiński Adam Mickiewicz, jeden z najważniejszych lokalnych pisarzy, autor dwóch powieści składających się na de facto tamtejszy epos narodowy. Ale dzieci w szkołach nie mogą ich dziś czytać w oryginale, bo Rizal pisał w języku, który dziś jest tam tylko ciekawostką, czyli po hiszpańsku. W dużym skrócie, znowu to jest bardzo duży skrót, wysłannicy Madrytu zaczęli kolonizować obecne Filipiny w połowie szesnastego wieku, czyli mniej więcej wtedy co obie Ameryki. Ale te drugie były objęte planami totalnymi, czyli całą ich ludność przekształcono w poddanych króla, przede wszystkim narzucając własny język i w ten sposób włączając całą tę właśnie ludność do tego samego kręgu kulturowego. Na Filipinach nie położono na niego równie wielkiego nacisku i nowego języka uczono głównie miejscowe elity. Między innymi właśnie rodzinę José Rizala, którego dzieła literackie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku stały się inspiracją dla rewolucji niepodległościowej. Dlatego został zresztą pojmany i rozstrzelany, ale swój pożegnalny wiersz napisał i tak po hiszpańsku. Dwa lata później rewolucja kończy się sukcesem. Hiszpanie zostają pobici, ale głównie dzięki udziałowi Amerykanów, którzy po prostu zastępują ich w roli kolonizatorów. No i tu właśnie dochodzimy do kościoła. Podczas europejskiej dominacji najbardziej aktywni na Filipinach byli katoliccy misjonarze.
Oczywiście jako część hiszpańskiej machiny imperialnej, ale akurat dla nich nadrzędnym celem była chrystianizacja miejscowej ludności, czego zresztą udało im się dokonać niemal całkowicie, między innymi dlatego, że uczyli się miejscowych języków, a te najbardziej popularne zaczęli formalnie opracowywać. To właśnie dzięki misjonarzom i ich wydawnictwom dominującym stał się Tagalog, czyli mm, język, który został ogłoszony językiem narodowym podczas rewolucji i w zmodyfikowanej wersji pozostaje nim do dziś. To rozprzeciwstawianie katolicyzmowi protestantowi, jeszcze też oczywiście kilka innych powodów, przyczyniło się do tego, że w okresie amerykańskiej okupacji Kościół stał się ważnym elementem tożsamości narodowej. I dlatego w pewnym momencie mógł też dyktować prawa niepodległym Filipinom. Więc jak to jest z tymi rozwodami? Za Hiszpanów, czyli wtedy, kiedy monopol na sprawy rodzinne mieli właśnie duchowni, były całkowicie nielegalne. Za Amerykanów dopuszczono je w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, ale tylko w dwóch przypadkach. Jeżeli żona dopuściła się zdrady, albo jeżeli mężczyzna żył z inną w konkubinacie, bo najwyraźniej zwykła niewierność jest wystarczającym powodem tylko w przypadku kobiety. Kiedy Japończycy podbili wyspy w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, rozszerzyli te możliwości na przykład o znęcanie się fizyczne czy psychiczne, ale pod koniec drugiej wojny światowej wrócili Amerykanie, a wraz z nimi poprzednie regulacje. Filipiny uzyskały niepodległość w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym i cztery lata później wprowadziły własny kodeks cywilny, w którym pod wpływem Kościoła rozwody znowu zostały zakazane, dokładnie tak jak w czasach kolonialnych. Co prawda w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku ówczesny dyktator Marcos, który chciał sobie akurat zjednać muzułmanów w kraju, zezwolił im na stosowanie w sprawach cywilnych prawa szariatu, który owszem dopuszcza rozwody, a ten wyjątek obowiązuje do dziś, ale takiego wyznania jest tylko pięć procent ze stu pięciu milionów obywateli, więc dla przytłaczającej większości jest to droga w zasadzie zamknięta. Chyba że przejdą na, na islam, co się jednak na Filipinach nie zdarza. Czy to oznacza, że w tym kraju nikt się legalnie nie rozstaje? Nie do końca. Tak samo jak w Watykanie, tu też istnieje możliwość anulowania małżeństwa, tyle że nie przed sądem biskupim, a właśnie cywilnym. I z tej furtki korzystali w ostatnich latach niektórzy miejscowi celebryci. Ale dla większości ich rodaków to jest jednak droga niemal nie do pokonania. Filipińskie sądy są przeciążone ilością pracy, więc sprawy o anulowanie małżeństwa ciągną się latami. Organizacje zrzeszające osoby starające się o taką decyzję podają w mediach przykłady procesów ciągnących się nawet po kilkanaście lat.
Według tych samych informacji koszty tak długotrwałej obsługi prawnej potrafią pochłonąć równowartość nawet trzydziestu tysięcy złotych, co jest naprawdę sporym wydatkiem w kraju nie mającym ustalonej pensji minimalnej i gdzie średnia krajowa nie przekracza równowartości tysiąca trzystu złotych. W dodatku, zgodnie z prawem, przez cały ten czas małżonkowie mają wspólnotę majątkową, więc jeżeli tylko jedna strona dąży do uzyskania anulacji, to druga może jej na przykład skutecznie blokować zaciągnięcie kredytu hipotecznego na pokrycie kosztów tego całego procesu. Jeżeli kogoś nawet stać na podstawowe opłaty, to bez naprawdę dobrego, czyli z reguły oczywiście drogiego prawnika, musi się liczyć z prawdopodobną decyzją odmowną sądu. Zgodnie z prawem anulowanie małżeństwa można uzyskać jedynie w kilku przypadkach określonych w specjalnej ustawie. Czyli na przykład jeżeli zawierało się małżeństwo nie w pełni władz umysłowych, albo na przykład w wyniku oszustwa, lub gdy druga osoba nie poinformowała o specjalnych okolicznościach, które też są zresztą wymienione, od bycia nosicielem choroby zakaźnej, przez impotencję, po uzależnienie od jakiejś substancji. Podstawą do anulowania małżeństwa nie jest za to najczęstszy powód podejmowania w ogóle tej próby, czyli przemoc ze strony partnera. Ta jest za to, razem z na przykład niewiernością czy po prostu porzuceniem, powodem, dla którego można starać się o drugie orzeczenie przewidziane w kodeksie cywilnym, czyli legalną separację. I czym ona różni się od anulowania? Tym, że zgodnie z filipińskim prawem żadne z małżonków w stanie takiego rozdzielenia nie może wziąć ślubu z inną osobą, a nawet utrzymywanie z nią relacji seksualnych jest traktowane jak cudzołóstwo, które też jest niedozwolone. Najnowsza próba zalegalizowania rozwodów nie jest oczywiście jedyną. Pierwszy taki projekt złożono w parlamencie jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, potem dwa kolejne w dwa tysiące pierwszym i następne co kilka kolejnych lat. Za każdym razem były jednak skutecznie torpedowane przez miejscowy kościół, który siłę swojego politycznego nacisku pokazywał też przy innych ustawach sprzecznych z jego przekazem. Taki najbardziej znany przykład z ostatnich lat. Według danych Państwowej Filipińskiej Komisji do Spraw Kobiet w dwa tysiące dwudziestym drugim roku połowa wszystkich ciąż w tym kraju była nieplanowana. A w sondażu tej instytucji czterdzieści dwa procent respondentek stwierdziło, że nie może sobie pozwolić na antykoncepcję. Można by takiej sytuacji uniknąć, bo równo dziesięć lat wcześniej parlament przegłosował ustawę zapewniającą darmowy dostęp do prezerwatyw oraz tabletek antykoncepcyjnych w państwowych klinikach. Ale Kościół najpierw wywalczył tymczasowy sądowy zakaz rozpowszechniania tych ostatnich, pod pretekstem, że są równoznaczne z nielegalną oczywiście w tym kraju aborcją, a następnie, grożąc między innymi ekskomuniką, wymusił na większości parlamentarzystów likwidację przeznaczonego na program budżetu.
To zwycięstwo było jednak dla Kościoła pozorne, bo w rzeczywistości od tamtej pory cały czas traci swoje dotychczasowe wpływy. Według danych Social Weather Stations, czyli największego ośrodka badania opinii publicznej w kraju, jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku na niedzielną mszę chodziło co tydzień sześćdziesiąt cztery procent Filipińczyków, a w zeszłym roku już tylko trzydzieści osiem procent. W latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego prezydentem był Rodrigo Duterte, którego ekstremalna polityka antynarkotykowa doprowadziła do śmierci ponad siedem tysięcy osób w pozasądowych ulicznych egzekucjach. I Kościół był najgłośniejszym krytykiem tej zbrodniczej kampanii, ale ten konflikt wcale mu nie pomógł. Wręcz przeciwnie. Duterte był najpopularniejszym prezydentem filipińskiej demokracji. Pod koniec kadencji w sondażach popierało go ponad osiemdziesiąt procent społeczeństwa. Tymczasem polityk, który swoją drogą uzyskał anulowanie własnego małżeństwa, opowiadał publicznie, że w dzieciństwie był molestowany przez księdza, nazywał papieża sukinsynem i wyraźnie przyczynił się do naruszenia wizerunku właśnie Kościoła. W wyborach na jego następcę tenże Kościół otwarcie zaangażował się po stronie kandydatki, która ostatecznie przegrała. Za to rekordowe trzydzieści jeden milionów głosów zgarnął syn byłego dyktatora Marcosa, tego samego, który przed lata zezwalał na prawo szariatu i którego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku obalono przy ogromnej pomocy właśnie księży i zakonnic. Podczas kampanii wyborczej obecny prezydent zapowiadał, że poparłby ustawę legalizującą rozwody, choć pod warunkiem, że stawiałaby trudne wymagania, choć nie wyjaśnił, co to dokładnie znaczy. W ciągu dekady Kościół stracił więc władzę nie tylko polityczną, ale chyba też i społeczną. W dwa tysiące szesnastym roku do parlamentu wybrano pierwszą transpłciową posłankę, która później dwukrotnie wygrywała reelekcję. Parady równości są z roku na rok coraz liczniejsze. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku według organizatorów w imprezie wzięło udział ponad sto tysięcy osób, a w sondażach legalizację rozwodów popiera już ponad połowa respondentów. Ale to, że Kościół katolicki traci na znaczeniu, nie oznacza, że zostaje po nim pustka. Podobnie jak w Ameryce Łacińskiej, przede wszystkim w Brazylii, na jego miejsce wchodzą coraz prężniejsze kościoły zielonoświątkowe, mające fundamentalistyczny stosunek do zapisów Biblii i będące znacznie bardziej konserwatywnymi instytucjami. Obecnie przynależność do takich wyznań deklaruje jedynie dziesięć procent Filipińczyków, ale ich siła polega na tym, że bardzo karnie głosują na konkretnych, wskazanych kandydatów, więc mają znacznie większy wpływ polityczny niż wskazywałaby na to ich liczebność. Najbardziej znaną twarzą tego środowiska jest oczywiście Manny Pacquiao, jeden z absolutnie najlepszych bokserów w historii, który w poprzedniej kadencji był senatorem, a w ostatnich wyborach prezydenckich zajął trzecie miejsce.
Ale w polityce nie brakuje równie wpływowych, czy nawet bardziej wpływowych zielonoświątkowców, na przykład pastora Ediego Villanuevy i jego syna Joela, odpowiednio wicemarszałka Izby Niższej Parlamentu oraz szefa największego klubu w Senacie, którzy otwarcie zapowiadają, że zrobią co mogą, żeby nie dopuścić do legalizacji rozwodów. Dlatego, na wszelki wypadek, politycy popierający obecny projekt wprowadzającej ich ustawy zamiast słowa rozwód mówią o rozwiązaniu małżeństwa albo na przykład poszerzonym anulowaniu. I przekonują, że przytłaczająca większość społeczeństwa i tak jest w kochających związkach, więc nie skorzysta z takiego prawa. Ale jest ono niezbędne dla ofiar przemocy, która, owszem, została ujęta w projekcie jako jedna z podstaw do uzyskania rozwodu obok zobowiązania sądów do rozpatrzenia wniosków w ciągu roku i zwolnienia z opłat osób o najniższych zarobkach. W dwa tysiące osiemnastym roku, czyli poprzedniej kadencji parlamentarnej, podobna ustawa została już nawet przegłosowana w Izbie Niższej, ale nie przeszła przez bardziej konserwatywny Senat. Ale na początku obecnej kadencji, w tym drugim, powiało pewną zmianą. We wrześniu Komisja do Spraw Kobiet, Dzieci, Relacji Rodzinnych i Równości Płci po raz pierwszy w historii zatwierdziła osobny senacki projekt prawa, które legalizowałaby rozwody w takich przypadkach jak trwały rozkład pożycia lub na przykład gwałt małżeński. I to wciąż jeszcze nieco za wcześnie na wnioski. Ale jeżeli ten trend się utrzyma, to niewykluczone, że do końca obecnej kadencji filipińskiego parlamentu ostatnim miejscem na świecie, gdzie nie będzie można wziąć rozwodu, będą czterdzieści cztery hektary w centrum Rzymu.